Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Witajcie kochani, tu Artur. Przyjechałem do Makowa Mazowieckiego, do firmy EXTRACTHOME. Firma EXTRACTHOME specjalizuje się od soplówki jeżowatej. To wiecie już w poprzednich odcinkach. Soplówka jeżowata poprawia pamięć, buduje neurony w naszym mózgu. Również działa na takie schorzenia jak Parkinson czy ALZHEIMER. I teraz pokażemy Wam cały proces produkcyjnej soplówki jeżowatej. Wchodzimy do środka. Tu mamy certyfikat. Zdrowa marka roku 2023. Innowacje. Instytut Urządzeń Ekstrakcyjnych. Spółka z o.o. EXTRACTHOME. Jesteśmy już w środku. Widzicie tutaj Piotra, Piotr Pałucki, którego znacie z poprzednich odcinków. Piotr ubrany jest w strój odpowiedni, a tutaj widać soplówkę jeżowatą.
Roboczy.
Witam Cię, Piotr.
Witam Ciebie, Artur, i wszystkich słuchaczy. Chcemy Państwu pokazać, zaprezentować, rozmawialiśmy o soplówce, jak to odbywa się w realu u nas w zakładzie. Także przetwórstwo soplówki zaczyna się od świeżego surowca. No i przechodzimy dalej. Będziemy go kroić i suszyć, żeby następnie wyekstrahować lub suszony zmielić i konfekcjonować dla Państwa w proszek. Zapraszam.
Idziemy.
Tutaj mamy <laughs> takie miejsce przygotowania surowca, gdzie kroimy naszą soplówkę.
W plastry takie około centymetra i następnie będziemy suszyć w dehydratorze.
Witamy Anię. Anię też znamy z poprzednich odcinków, jest trochę zamaskowana, ale to jest nasza Ania.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witamy u nas w Makowie. Zaczniemy teraz od porcjowania soplówki. Kroimy ją na około centymetrowe plastry, które potem trafią do suszarki, która jest za nami. Tutaj jest suszareczka. Ona mieści około 25 do 30 kg świeżego grzyba, z którego otrzymujemy potem 250-300 gramów. Kroimy go na plastry. Tak wyglądają plasterki. I układamy je na tackach.
Jak tacki się zapełnią, to wędrują do suszarki, tak?
Tak, zgadza się, trafią do suszarki. W suszarce nie przekraczamy 40 stopni, ze względu na to, żeby nie rozpuściły się, nie zdegradowały ważne substancje, takie jak hericenony, o których już wspominaliśmy w poprzednich odcinkach.
No ja postawię rekwizyt, Ania, to dalej można mówić, bo tak będą wyglądać
Tak wygląda po wysuszeniu.
Ile czasu trzeba suszyć?
24 godziny.
Około 24 godzin. Jeśli surowiec jest bardzo mokry, to wtedy ten czas wydłuża się do 36, aczkolwiek bardzo rzadko. I jest bardzo objętościowy. Z takiej ilości suszonego grzyba uzyskujemy tyle proszku.
Po wysuszeniu później go mielimy, tak?
Mielimy tak.
Tak, to ważne, że 90% wody.
Soplówka zawiera właśnie około 90% wody, no dlatego <laughs> trochę tej soplówki nam ucieka.
Aha. I co dalej robimy?
Potem taki proszek trafia albo do paczek i trafia po prostu do klientów, lub do ekstraktora.
To pokażemy dalej, jak to, bo część proszku jest już gotowym produktem, wystarczy go zapakować, a część trafia do ekstraktora. Przejdziemy zaraz do technologów i pokażemy Państwu, jak wygląda ekstrakcja grzyba.
Tutaj jeszcze możemy pokazać, bo no zapewne Państwo nie wiecie, w jaki sposób rośnie soplówka, tak jak już mówiliśmy w poprzednich odcinkach, że soplówka rośnie zwykle na drzewach w naturalnym środowisku, a uprawia się ją na kostkach. Rośnie dokładnie w ten sposób.
Bardzo ładny grzyb.
Kiedy właśnie już osiągnie odpowiednią wielkość, to ją po prostu ścinamy i trafia do skrzynek, skąd potem wędruje całą drogę przez suszenie, mielenie, do ekstraktora i do strzykawki.
To idziemy do innych urządzeń. Widzicie, ten proszek Ania przyniosła tutaj. Tutaj jest bardzo głośno, zobaczymy, jak z tą fonią będzie później przy montażu, ale produkcja to produkcja, jest hałas. Aniu, powiedz, przyniosłaś ten proszek i co dalej?
Proszek trafia do takiego kosza, jak tutaj Michał niesie, dokładnie takiego. Do takiego kosza wchodzi około 3 kg suszonego grzyba i on potem trafia do ekstraktora.
A to jest ekstraktor, tak?
To jest ekstraktor do ekstrakcji nadkrytycznym dwutlenkiem węgla. Dwutlenek w odpowiednich warunkach, czyli w wysokim ciśnieniu i stosunkowo niskiej temperaturze, bo już w 31 stopniach Celsjusza przechodzi w stan nadkrytyczny. I można to powiedzieć, że nie jest ani ciekły, ani gazowy. Jest takim połączeniem dwóch tych stanów skupienia, dlatego w ciała stałe wnika jak gaz, a płyny rozpuszcza jak ciecz. I dlatego jesteśmy w stanie wyekstrahować bardzo, bardzo dużo związków i zapachowych, i związków aktywnie czynnych z roślin i grzybów. Tutaj dzieje się cała magia, w tej maszynie dzieje się cała magia i tutaj wychodzi nam ekstrakt w tych zlewkach.
A jaki jest dokładny proces? Bo widzę tą magię, ja nie bardzo rozumiem tych urządzeń, ale powiedz tak w dwóch zdaniach, skąd ten proszek, gdzie ten proszek, gdzie on idzie i tutaj widzimy już, że wychodzi.
To, w jaki sposób działa maszyna i jaka magia się tutaj dzieje, o tym opowie Szymon.
Dobrze, czyli Ania nie mówi o procesie, a o procesie powie Szymon. Szymon, poproszę, powiedz mi, jakie tutaj są mechanizmy, jakie tutaj są procesy.
Dwutlenek węgla w stanie nadkrytycznym stanowi bardzo dobry rozpuszczalnik związków niepolarnych. Oznacza to, że dobrze rozpuszcza wiele tłuszczy, steroli, czy także innych związków, do których właśnie zaliczamy m.in. hericenony obecne w soplówce jeżowatej. Dwutlenek węgla z takiej oto butli trafia na pompę, która zwiększa jego ciśnienie do ciśnienia powyżej ciśnienia krytycznego, powyżej którego staje się właśnie płynem nadkrytycznym, jeśli przekroczy również temperaturę krytyczną. Następnie dwutlenek węgla przepływa przez ekstraktor, wymywając z soplówki te drogocenne związki. Następnie już dwutlenek węgla wzbogacony o ekstrakt rozpręża się na zaworze i trafia tutaj na wymiennik ciepła, w którym zostaje ogrzany, tak żeby w dalszych właśnie separatorach cyklonowych oddzielić ekstrakt od dwutlenku węgla, który już na tym etapie jest w stanie gazowym. W stanie gazowym oczywiście nie rozpuszcza tego ekstraktu, właśnie dzięki temu ekstrakt zostaje tutaj w tych separatorach, skąd następnie możemy go odebrać do zlewek. Dwutlenek węgla oczyszczony już z ekstraktu jest ponownie zawracany na pompę i cały cykl zaczynamy od początku.
Dobrze, Piotr mówił, że tutaj będzie jakiś wybuch.
Lada moment będzie. Musimy chwilę poczekać, bo tutaj maszyna musi sobie nagromadzić najpierw ekstraktu. To może jeszcze tak dodam, że te 400 bar, które możemy osiągnąć tutaj maksymalnie podczas procesu ekstrakcji, odpowiada mniej więcej, to ciśnienie występuje mniej więcej na głębokości 4 km pod poziomem morza. Także w połowie rowu mariańskiego jesteśmy tutaj, jak jesteśmy w środku tego ekstraktora. Takie mniej więcej tam są warunki.
A co to tak stuka cały czas?
To właśnie jest dźwięk pompy. Pompa jest tłokowa, także te stuknięcia właśnie odpowiadają kolejnym porcjom dwutlenku węgla, który jest tłoczony.
Aha.
No i za 10 sekund zobaczymy, jak to wygląda. I to już.
Co się wydarzyło?
No właśnie dwutlenek węgla został wypuszczony wraz z ekstraktem. No i zbieramy ekstrakt do takich właśnie zlewek.
A ja widziałem, że ekstrakt ma kolor brązowy, a tutaj jest żółty.
Bo jeszcze po tym procesie ekstrakcji musimy przeprowadzić oczyszczanie tego ekstraktu z pozostałości rozpuszczalnika, który stosujemy jeszcze dodatkowo w procesie ekstrakcji. I odbywa się to tutaj na wyparce rotacyjnej. Ekstrakt jest ogrzewany w bardzo stosunkowo niskiej temperaturze, nie przekraczającej temperatur panujących podczas ekstrakcji i w ten sposób usuwamy właśnie ten dodatkowy rozpuszczalnik i następnie ten ekstrakt wraz z tym, jak staje się coraz bardziej stężony, no to staje się też coraz ciemniejszy.
To pokażesz, jak on się robi z żółtego na brązowy?
No tutaj już mamy ekstrakt po destylacji, on właśnie przyjmuje taką barwę, ale jeśli byśmy go odpowiednio rozcieńczyli, to znowu stanie się troszkę jaśniejszy, bardziej żółty, chociaż w procesie tej właśnie destylacji poprzez tą wysoką temperaturę, znaczy wysoką, stosunkowo wysoką, ekstrakt nieco ciemnieje. Też ze względu na dostęp tlenu i inne czynniki.
Tu widzimy surowy ekstrakt. Szymon, powiedz, i co dalej?
Ekstrakt surowy musimy pozbawić pozostałości wody czy właśnie innych rozpuszczalników, których używamy w ekstrakcji. I to właśnie możemy osiągnąć dzięki wyparce. Ekstrakt przelewamy do kolby, a kolbę umieszczamy tutaj w łaźni wodnej. I dzięki temu, że wykorzystujemy próżnię, możemy właśnie tą destylację prowadzić w niższej temperaturze niż normalnie temperatura wody, wrzenia wody. Normalnie jest to oczywiście 100 stopni Celsjusza. Dzięki wykorzystaniu próżni woda tutaj właśnie z tego ekstraktu surowego zaczyna wrzeć w temperaturze około 30-40 stopni. Dzięki czemu oczywiście możemy zachować drogocenne właściwości właśnie tych bioaktywnych związków w ekstrakcie. Ten proces niestety trwa bardzo długo, dlatego też nie możemy go pokazać w całości, bo byśmy musieli to przez 2-3 godziny nagrywać. Ale właśnie po tym procesie uzyskujemy ekstrakt, który wygląda w ten sposób. I ten właśnie ekstrakt następnie trafia do konfekcjonowania i pakowania.
Idziemy do pakowalni.
Ekstrakt właśnie w takiej postaci jest pakowany do strzykawek czy do naszych suplementów diety Magic Health Food, a następnie pakowany. Oczywiście z każdej partii jeszcze pobieramy próbkę, która następnie trafia do laboratorium w celu potwierdzenia właśnie zawartości tych związków.
Mamy gotowy produkt, a teraz poproszę Anię, żeby przypomniała Wam, na co jest soplówka jeżowata. Jaki wspaniały to jest grzyb.
Aniu, powiedz proszę, o co chodzi z tą soplówką?
SOPLÓWKA jeżowata jest fantastycznym suplementem diety, szczególnie dla osób, które doświadczają chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer, czy choroba Parkinsona, czy generalnie demencja. Ale nie tylko, ponieważ wykazuje działanie też przeciwlękowe, antydepresyjne i pomaga w zachowaniu dobrego cyklu snu. My to pakujemy w takie właśnie strzykaweczki. Dzienna porcja to 500 ml, czyli jedna podziałka, tutaj od dużej podziałki do dużej podziałki. I to jest dzienna dawka, która odpowiada około 3-4 gramy suszonego owocnika. Czyli no, tak jak widzieliście wcześniej, trochę tego proszku w takiej małej formie tutaj stężonej jest. Soplówka w tej formie ma zatężone właśnie związki czynne, na których się najbardziej skupiamy, czyli hericenony, które wpływają bezpośrednio na czynnik wzrostu nerwów, czyli białko NGF, z angielskiego Nerve Growth Factor, które naturalnie występuje w naszym mózgu i to właśnie ono odpowiada za tworzenie nowych połączeń nerwowych, utrzymywanie tych, które już są w dobrej kondycji i właśnie tworzenie nowych. Taka jedna strzykawka wystarcza na 20 dni stosowania. Nie ma potrzeby robienia przerw w stosowaniu, a nawet wszystkie dostępne na ten moment badania wskazują na to, żeby tą soplówkę faktycznie spożywać ciągle, czyli codziennie taką porcję przyjąć. Tutaj większego, jeśli chodzi o ekstrakt, tutaj większego znaczenia nie ma, w jakiej części dnia przyjmiemy ten ekstrakt. Możemy go przyjmować rano przy śniadaniu, przy obiedzie bądź przy kolacji. Jeśli chodzi o proszek sam w sobie, zalecamy przyjmować go rano, ze względu na to, że ma tam też dużo związków, które są po prostu ciężko strawne, no i lepiej się trawią w ciągu całego dnia, nie kładziemy się do łóżka po prostu ociężali.
Kiedy możemy się spodziewać efektu? Kiedy nam może się poprawić pamięć?
Pierwsze efekty można zauważyć po 2 tygodniach stosowania, aczkolwiek nasi klienci, którzy do nas wracają, mówią, że pierwsze efekty odczuwali już po tygodniu. Także tutaj to jest kwestia bardzo indywidualna, ale taki standard to jest tydzień, 2 tygodnie i powinniśmy już czuć różnicę.
Fajnie. Chcę Wam powiedzieć, że firma ExtractHome ustanowiła 5% rabatu dla Was, dla widzów ATVB. Jak wejdziecie sobie na stronę atvbe.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy, tam macie sklepy z rabatami i jest firma ExtractHome. Firma ExtractHome produkuje jeszcze wiele innych rzeczy, o czym będzie w następnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko, słoneczka i miłości i papa!
Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.